Dostał pan trochę z lewej, z prawej ostatnio, jak te ciosy zostały przyjęte. Widzę, że cała buzia piękna, wąs jest, więc wszystko w miarę gra.
Nie, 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 nie. <laughs> Nie, no wiadomo, że człowiek gdzieś tam... Ja powiem szczerze, tak jak tutaj przed chwilą y, twojemu koledze też opowiadałem, że może też lepiej to odebrałem, bo nie czytałem w ogóle żadnych artykułów ani komentarzy, więc tylko tyle, co do mnie gdzieś tam dochodziło i człowiek jest na pewno o wiele zdrowszy. Ale oczywiście to też jest tak, że nie masz jakby pancerza na, na sobie, który jest tak mocny, że nic cię to nie dotknie, bo tak jak moją rodzinę pewnie dotknęło, tak samo gdzieś tam do mnie też pewne rzeczy dobiły. No ale powiedziałem sobie, że ja na pewno przed igrzyskami, na igrzyskami, przed Mistrzostwami Świata i, i do mistrz-, na Mistrzostwach Świata nie będę się jeszcze na ten temat wypowiadał. Po mistrzostwach może powiem też swoją wersję, ale, ale de facto no, parę policzków w tym momencie dostałem. <laughs>
Bo kiedyś krążyły legendy, że się pan schował w szafie, w tym takim absolutnym prime sportowym, ale rozumiem, że aż tak drastycznych pomysłów nie było.
Nie no, akurat jak, jak przyszło zwolnienie od Aleksa, to byłem na Mistrzostwach Świata w Alpejskim, więc nie było nawet czasu.
Tak.
Może to też jakby było lepiej, że nie było na tyle czasu, że nie, nie musiałem tego czytać ani, ani gdzieś tam patrzeć na to, jak to, jak to wygląda. Oczywiście to, to nic nie rozwiązało, no bo przyjechałem do kraju i trzeba było się z pewnymi rzeczami zmierzyć. Eee, no ale cóż, no tak jak mówię, trzeba w pewnym momencie przyjąć coś na klatę i tyle, no. Mamy sezon bardzo trudny dla nas, bo nie tylko jeśli chodzi o skoki, ale i o resztę dyscyplin. Też to jest też tak, że no, zawsze po tych takich bardzo obfitych latach przychodzą słabsze, więc to też trzeba wziąć jakby pod uwagę i, i, i tak jak mówię, no, pewne rzeczy potrzebują czasu. U nas jest problem taki, że nasze społeczeństwo, ale przede wszystkim dziennikarze nie dadzą ci spokoju, więc tego czasu często nie ma na tyle, co by się chciało.
No właśnie, chociaż pewnie domyślał się pan, biorąc to stanowisko, że pożarów trochę będzie i czy nie jest trochę tak, że żona mówi, córka mówi, a nie mówiłyśmy, tato, mężu drogi?
Powiem, powiem szczerze, że, że nawet nie. Nawet nie. Myślałem, że faktycznie gdzieś tam będzie pod tym kątem gorzej, ale nie, nawet tak, tak nie, raczej mnie wspierają w tym, w tym co robię. I, i faktycznie to jest tylko i wyłącznie gdzieś tam moja w tym momencie decyzja, jak to, jak to dalej ciągnąć i jak to ma wyglądać. Oczywiście wielokrotnie, i to nawet nie w tym sezonie, ale i w poprzednim miałem takie momenty, że, że miałem wszystkiego dość, bo to tutaj dochodzą jeszcze aspekty nie tylko sportowe.
Ale to są działacze, to są rodzice, to są trenerzy, to są fani, kibice, którzy cały czas gdzieś czegoś oczekują. I na, zazwyczaj jest tak, że jak coś jest złe, to jest tylko związek zły. A to nie do końca tak jest, bo związek faktycznie stara się zapewnić wszystko to, co jest najlepsze temu zawodnikowi i trenerowi. Więc ja bym chciał, żeby czasem ktoś się zamienił ze mną i pojeździł po ministerstwie, po sponsorach, żeby pozałatwiać te wszystkie sprawy, e, łącznie z tym, że finansowanie, gdzie no nie jest to proste, jeśli nie masz wyników, to wiadomo, że, że to finansowanie jest ciężko jakby załatwić. Więc my, można powiedzieć, w tym momencie naprawdę nie mamy złej sytuacji. Może czasem jest też tak, że jeśli zawodnik faktycznie ma na wszystko pod kątem takim, żeby się przygotować, to nie musi też o to walczyć. Może w tym jest też problem, no bo jak popatrzymy, Norwegowie często o tym mówili, że mają problemy finansowe, więc robili wszystko, żeby w jakiś sposób sobie to ułatwić, czy tam sprostać temu. Spali często u trenerów na zgrupowaniach, żywili się sami, gdzieś tam gotowali sobie. Może to też jest jakby coś, co, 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 co czasem trzeba przeżyć, żeby znów powstać, jak to mówią, z popiołów.
No, gdybyśmy się musieli cofnąć organizacyjnie do pana czasów, a już przerobiliśmy, przerobiliśmy wszystkie anegdoty, historie na pana temat milion razy, pewnie będziemy do tego wracać, ale chyba te ciemne czasy, ujmijmy to tak, nie wrócą.
Teraz sobie już tego nie wyobrażam. <laughs>
I czy pana to wkurza? Bo, bo pewnie dochodzą do pana rykoszetem takie opinie z różnych środowisk sportów zimowych. Jesteśmy sami, nie pomagają nam, ale no co my mamy zrobić? Wszyscy tylko myślą o skoczkach, a prezes jest legendą skoków, no to on w sumie tylko skoki ma w głowie. I nikt... A resztę to tak robi e, mniejszym sumptem, albo nie sumptem, ale mniejszą, mniejszym nakładem sił. To pan się wkurza wtedy?
Wkurzam się, na pewno się trochę wkurzam, bo mimo wszystko, że faktycznie te skoki zawsze ciągnęły to i de facto ci sponsorzy, którzy są dalej w związku, czy nowi jak przychodzą, to głównie dzięki skokom, więc to też nie jest tak, że, że te inne sporty po prostu w tym momencie mają oczekiwania, bo mają, ale że faktycznie te warunki będą mieć identyczne jak, jak, jak skoczkowie, bo to jest wręcz niemożliwe, bo ci sponsorzy głównie kładą nacisk na, na skoki i wymagają od tego, więc tamto finansowanie jest zdecydowanie większe. Ale muszę przyznać, że jeśli chodzi o inne dyscypliny, wcale nie jest jakoś źle, bo naprawdę często są takie, takie teamy, które przyjeżdżają i często dziękują, bo naprawdę mają dużo lepsze warunki niż na przykład często zagraniczni, którzy odnoszą sukcesy i mają wyniki.
Panie prezesie, o sporcie porozmawiajmy w takim razie jeszcze. Jak ten konkurs pan oglądał? Jeszcze chyba w telewizji w, w niedzielę. Mamy Pawła Wąska na dziesiątym miejscu, mamy resztę w tak zwanej drugiej części tabeli.
Jak pan to widział? Jako ekspert, to szczególnie obiektów małych.
Znaczy powiem tak, na pewno chciałoby się, żeby jakaś niespodzianka była i wszyscy pewnie stawiali na Pawła, że Paweł jest w stanie faktycznie tej niespodzianki nam gdzieś tam dostarczyć. Ja liczyłem też trochę na, patrząc na skoki Dawida Kubackiego przed mistrzostwami, że, że Dawid też może być takim czarnym koniem. Nawet nie przypuszczałem, że Olek na tej mniejszej skoczni, przynajmniej w tym pierwszym skoku, może tak fajnie skoczyć. E, ogólnie niespodzianek w naszym teamie nie było. To trzeba przyznać, że nie było jakichś tam niespodzianek, że wszyscy zakwalifikowali się do, do tej trzydziestki, to jest na pewno fajnie. No ale oczywiście po, po, po tych wcześniejszych mistrzostwach świata, no tutaj ten niedosyt zawsze pozostanie, no bo od jakiegoś czasu gdzieś tam zdobywaliśmy zawsze ten medal, przynajmniej jeden, więc chciałoby się na pewno więcej. Ale patrząc na to, jak cały ten sezon przebiegał, to myślę, że jakichś takich dużych niespodzianek nie było, oprócz chyba Lindvika, może trochę Wellingera, który faktycznie miał taką zadyszkę, ale na Mistrzostwa Świata się pozbierał. A Lindvik, no, latem był niesamowity i wszyscy myśleli, że ta zima to będzie jego zima, a później się okazało, że jednak, że jednak nie, że popełnia jakieś błędy. No i chyba ta jego, te, ten wyjazd do Japonii, gdzie tam stanął na podium, trochę go tak podbudował. No i tutaj zdecydowanie wygrał, więc myślę, że pod tym kątem bardzo ciekawy konkurs, na pewno to trzeba przyznać, szczególnie pierwsza seria i brawa po raz pierwszy dla jury, która, można powiedzieć, nie reagowała na te długie skoki, rekordy i to się super oglądało.
Dowieźli.
No druga seria już trochę gorsza, bo ten wiatr trochę zesłabnął i, i te pierwsze skoki szczególnie no, nie były rewelacyjne.
Mhm.
Ale z drugiej strony no, to też jest tak, że, że ci, którzy mieli i prowadzili po pierwszej serii, utrzymali to, no, skoczyli na, na tak wysokim poziomie, że, że triumfowali, więc ogólnie konkurs ładny. Chciałoby się, żeby, żeby w wykonaniu naszych był lepszy, no ale mamy co mamy w tym momencie.
Tak się jeszcze zastanawiam, czy w ogóle pytać, czy nie dostanę po głowie. Nie ma Kamila Stocha. Mam nadzieję, że pan nie po głowie, po głowie nie zdzieli. Dziwi pana taka decyzja, że go tu nie ma? Czy absolutnie pan to zostawia?
Ja rozmawiałem z Kamilem, byłem teraz w Wiśle na, na zgrupowaniu Kamila, rozmawiałem z nim sporo, z Michałem też rozmawiałem, Doleżalem. Znaczy oni jakby nie mają jakiegoś tam żalu, czy, czy nie ma jakiegoś takiego trenera, trenera decyzja jest trenera decyzją i, i też jakby sam zarząd dosyć mocno nad tym się rozkminiał, co zrobić w takiej sytuacji. Tylko my podpisaliśmy też kontrakty z trenerami i trener decyduje, kto jedzie. Jeśli Tomasz przedstawił jakby jasne argumenty, dlaczego tak chce zrobić, a nie inaczej, no to zarząd jedynie co to się mógł nad tym pochylić. Zresztą też trenera się rozlicza za, za wyniki i za to, za jego decyzję, więc nawet jakbyśmy podjęli inną decyzję, to trochę było takie wchodzenie z, z buciorami na jego podwórko. I jak wielokrotnie też w ministerstwie byłem i to z innymi e, prezesami, to zawsze w ministerstwie było powtarzane, że zarządy czy tam działacze nie powinni się ingerować w to, co jakby podejmują trenerzy, że oni są tą głową tych, tych zespołów i to oni powinni decydować. Też było jakby trochę porównanie do chyba szermierki naszej na igrzyskach, gdzie tam e, gdzie pojechała jedna zawodniczka, która było zamieszanie i że to niby tam działacze, oni to później tam wyjaśnili, że chcieli wziąć team, który miał medal z Mistrzostw Świata i tak dalej.
Też było zamieszanie.
No ale minister powiedział, że to nikomu nie jest potrzebne i że to powinien de facto faktycznie trener decydować o takich rzeczach, skoro jest zatrudniany po to, żeby odnosić sukcesy.
Ja tak zapytam jeszcze na koniec, zawsze jak z panem rozmawiam, to taki kącik retro odpalam, bo przyleciał pan w sobotę, o ile dobrze wiem.
Gdzie tutaj?
Tutaj, do Trondheim.
Nie wczoraj, w niedzielę.
Wczoraj? Aha, przyleciał nawet w poniedziałek.
Nie, w poniedziałek.
Chyba w, ponie... Chyba w poniedziałek była rocznica, jak pan ogłosił, że to pana ostatnie Mistrzostwa Świata. Tutaj też w Norwegii, w Oslo.
Akurat, akurat mi Maciek mi Maciek wysłał es em es a z tym właśnie, że czy pamiętam tę datę.
Tak się to... Z...
Nie pamiętam, totalnie nie pamiętam. Tym bardziej, że teraz miałem dosyć ciężki okres, bo ja byłem w Krynicy na, na snowboardzie na Pucharze Świata od piątku. W niedzielę wieczorem wróciłem, a rano w, wczoraj już tutaj leciałem, więc no tak trochę na walizkach cały czas, tylko brałem, przepakowałem walizkę i jechałem dalej, więc nawet o tych, o tych rzeczach gdzieś tam nie, nie myślałem. No już trochę czasu minęło.
No właśnie, to dopytam, po Planicy będzie szansa, żeby uciec od wszystkiego i spakować walizkę i zniknąć, czy...
<laughs> Ciężko będzie. Ciężko będzie na pewno, bo tak, w planie jeszcze mamy Red Bull Skok w punkt.
A przecież, no tak, już tam się nawet chyba widzimy, ja tam chyba...
<laughs> Potem mam jeszcze jakieś tam aktywności. No i chyba najwcześniej to uda się mi gdzieś tam może coś na, na, na święta wielkanocne i, i tak gdzieś tam planuję.
Koniec kwietnia.
Więc, więc to jest tak, że to się zawsze wydaje, że najlepiej jest skończyć się i uciec, ale wtedy jeszcze my mamy dużo obowiązków, bo rozliczenia e, i tak dalej, i, i tworzenie nowych kadr, e, nowych zespołów, no wtedy jest też sporo roboty.